Radio Kraków.
Rozmawiamy teraz o góralszczyźnie Jana Kantego Pawluśkiewicza, no bo góral dekadencki, tak, tak no, można przeczytać w tej książce o panu, ale
No tak, ale to jest góral dekadencki, przepraszam, góral dekadencki to jest określenie autorskie Jana Nowickiego. Kiedyś zapytany, nie ma tak szerokiej frazy jak, jak ja. E, mam nadzieję, że, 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 że powściągnę to. Natomiast na, na pytanie określić to jako góral dekadencki, no i to się... Mnie się to bardzo spodobało, ale, ale też to jest, jak to mówią literaci niższej klasy, jest to nośne.
jest to bardzo nośne, bo od razu chcę się zapytać, o co w tym chodzi, bo właściwie wszystko w tym może być.
Tak, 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 dokładnie. To jest jak... Mm, dokładnie jak te słowa znaczą. Znaczy jestem góralem, jestem z pochodzenia, jestem góralem z Pnioka, moja, moja rodzina i tak dalej. To są, to są głębokie korzenie góralskie.
Ale w pana twórczości tej góralszczyzny,
Nie ma, bo wydawało, bo, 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 bo to ja sądzę, że to, to byłoby kiczowate, jakbym ja cytował stale. Natomiast sądzę, że podskórnie, jak w podświadomości, ja, ja, ja głęboko tkwię w tej góralszczyźnie, natomiast nie, ona, ona ze mnie nie wychodzi poprzez to, że z jednej strony ta moja wstydliwość to, to od razu jest jakiś hamulec, a z drugiej strony e, poprzez to, że, że, że tradycje góralskie są bogate, ale, ale niewystarczające, przepraszam bardzo, na moje zainteresowania, nazwijmy to, ale w cudzysłowie, deprawacyjne, takim jak jazz, muzyka e, rozrywkowa, e, lokale przyciemnione, przydymione, a więc atmosfera, atmosfera dekadencka, stąd to, to zafascynowanie piwnicą, kiedy nie miałem pojęcia o tym. I stąd chyba ta dekadenckość ze mnie wyłazi, w co bym się nie przebrał. No ale ponieważ nie chodzę w kierpcach na co dzień i w, i w cusze, no więc się mogę, mogę z tym się kryć.
ale to nie jest coś, czego się wstydził pan na początku swojej kariery.
Nie, nigdy się tego nie wstydziłem. Nie, nie. To byłoby znowu żenujące, jakby się, jakby się wstydzić. No. Więc natomiast stale miałem jakiś taki rodzaj, e, e, jak się nazywa nasz kabaret, en avant, czy z francuskiego, do przodu, najsam do przodu, do przodu, stale i wciąż nie, nie oglądać się, nie, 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 nie. No kilka słów mam, ale nie mogę w radio użyć takich. Nazwijmy to, nie oglądać się jak to tego, do tyłu i tak dalej, natomiast szukać i wszerz, i, i, i w głąb. Od dłuższego czasu mnie interesuje właśnie w głąb, czyli to, co jest istotą sprawy, a dookoła, dookoła sprawy są, które się albo same zorganizują, albo przy pomocy życzliwych ludzi.